Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem. Mamy poniedziałek, siódma dwadzieścia sześć. I co? Zaraz wyruszam do szkoły. Dzisiaj mam do piętnastej pięć, potem mam korki z Angola. I z takich rzeczy to tyle. Miałem mieć też dzisiaj jeszcze chemię, ale chemii nie ma, więc mam dwie godziny matmy. No i tak. I jak chemii nie ma, to też nie ma kartkówki, bo mia-, mieliśmy dzisiaj pisać z chemii. No ale jak pani nie ma, no to nie piszemy i muzyki też dzisiaj nie mam. Hejka, ja już jestem po szkole i po korkach, dopiero co przyjechałem, jest już siedemnasta dwadzieścia. I co? Jutro kartkówka z zawodowych. Tak, więc się pouczę dzisiaj. Ale teraz idę sobie się przejść na podwórko, no i potem będę się uczyć. Więc tak. Hejka, mamy dzisiaj środę i dzisiaj zaliczam niemiecki dialog. Więc wczoraj się uczyłem, też nic nie nagrywałem. I co? Dzisiaj tylko niemiecki. Zobaczymy, dzisiaj też mam do trzynastej dwadzieścia pięć. No i tak. Hejka, mamy dzisiaj już środę. Już ja jestem dawno po szkole, bo jest godzina osiemnasta dwadzieścia jeden. Tak. Dużo się pozmieniało, bo byłem w szkole i zmieniam szkołę, bo idę do ogólniaka, do liceum na kierunek geograficzno-lingwistyczny. I co? Jutro mam na ósmą. Też nie wiem, co są za skróty niektóre. Ale tak a propos, to dzisiaj, jak jeszcze bym był w ogólniaku, dostałem czwórkę za kart-, y, kartkówkę i piątkę z Niemca za dialog. Ale tak, pierwsza jutro lekcja to jest Z K. Z K, Z K nie wiem, kto to jest. Fizyka, biologia, y, zarządzanie. Angielski, nie wiem, która grupa, W F, nie wiem, która grupa. Matma, muzyka, francuski, grupa pierwsza. Będę mieć francuski. No. Mm. Zobaczymy. Moim wychowawcą jest pan od polskiego. Więc tak, a w piątek mam dwie godziny polskiego, dwie godziny W F-u, godzina z wychowawcą i biologia i do domu. I też mam taki skrót D S. Nie wiem, co to znaczy. Ale zobaczymy jutro. Będę musiał też nowe podręczniki kupić. Niektóre sprzedam. Może ktoś kupi, a jak nie to pewnie za rok w wakacje ktoś kupi, jak będzie szedł do pierwszej klasy.
No i co? Zobaczymy, jak to będzie. Jutro pierwszy dzień, czy stres ma... Um, tre, trochę stresa mam. To wiecie, już po dwa tygodnie, no prawie trzy tygodnie. Więc nowe miejsce już tam powiedzmy ogarniam. Ale co? Też byłem w jednym liceum, ale nie zostałem przyjęty, bo już miejsc nie ma. A w tym się udało. Więc zobaczymy. Hejka, jest już godzina siódma trzydzieści, mamy dzisiaj czwartek, pierwszy dzień w nowej szkole. I co? Trochę stresu, trochę stresu mam teraz, potem może być lepiej. No i co? Dzisiaj mam na ósmą, nie wiem, Z K, nie wiem, co to jest za lekcja. Mm. No i tak, odezwę się do was po szkole. Kończę dzisiaj chyba czternasta dwadzieścia pięć, jak dobrze pamiętam. No i tak. Hejka, mamy dzisiaj już osiemnasta pięćdziesiąt pięć. I co? Jestem już dawno po szkole, byłem na korkach z matmy. I co? Pierwszy dzień przeżyłem. Nawet było lepiej niż myślałem. I co? <clears throat> Jutro mam od dziewiątej pięćdziesiąt. Chyba tak, bo ja mam dwóch godzin pierwszych polskiego, potem mam dwie godziny W F U, wychowawcza i biologia i do domu. Więc mam jutro tylko dwie godziny W F U, wychowawcza, gdzie i tak będzie zastępstwo, bo nie ma pana, i biologia, więc tylko cztery lekcje. Więc tak. I co? Muszę przepisać z fizyki, przepiszę, z matematyki też wezmę lekcję, żeby od początku roku mieć. Od polskiego też, pewnie od wszystkich przedmiotów. Hmm. Już dostałem szóstkę z muzyki, tak. I na razie to tyle. Więc no. Na razie to tyle, jeżeli chodzi o to. Więc jutro się wyśpię. Tylko dopiero na dziewiątą pięćdziesiąt dopiero. I co? Jutro też zamiast W F U będzie chyba jakaś tam konferencja czy coś tam. Więc też chyba będzie można sobie posiedzieć tam przez te dwie godziny czy coś. I no. I tak. Jeszcze nie mam co, jeszcze nie mam Librusa i tak dalej, i tak dalej. Miałem dzisiaj fizykę, W F, Mm. Z K to taka rozszerzona geografia. Też muszę podręczniki kupić, kilka nowych. I tak. Więc do zobaczenia już jutro. Hejka, mamy dzisiaj piątek, jest dziewiąta dwadzieścia cztery, coś takiego. Zaraz będę się zbierać do szkoły. Na cztery lekcje do trzynastej trzydzieści, dwie godziny W F u. I tak chyba jego nie będzie. Wychowawcza i biologia. Wychowawczej nie wiem co będzie, bo nie ma pana. Więc zastępstwo, no i tak.
Hejka, mamy już dawno po szkole jestem. I co? Przepisałem już całą matematykę, już będę na bieżąco, tak jak z fizyki i z biologii. Pokażę wam teraz notatki z, fiz- z biologii i matematyki. I tak, za tydzień w piątek mam sprawdzian już z biologii. Więc tak. Tak wyglądają to jeszcze ze starej szkoły. Mm, tu zaczyna się. I powiedzmy, że tak to się prezentuje. Więc no, trochę mi się nie chciało tego robić, ale powiedzmy, że już skończyłem, będę na bieżąco. Tak wygląda biologia. To jakiś wykres to dzisiaj. I to tyle. Tak wygląda fizyka. Tutaj mamy fizykę. Oraz pracę domową, którą dzisiaj już będę robić, ale potem. Już dzisiaj chcę zrobić polski, te wszystkie inne przedmioty przepisać. I tak, jeszcze z angielskiego, historia. Historii, z historii też ma być sprawdzian. Więc no. I tak. Dzisiaj w szkole minęło nawet szybko, bo trzy godziny na sali, bo był wykład i godzina biologii. Bo na dziewiątą pięćdziesiąt miałem lekcję, bo nie było dwóch godzin polskiego. Więc całkiem szybko. Zostanie mi jeszcze francuski, ale to już potem będę robić, nie teraz. No i tak. To by było na tyle w tym odcinku. Taki inny odcinek, powiedzmy, w pewnym sensie. I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek to już będzie taki pierwszy tydzień w nowej szkole. To dopiero były dwa dni. I co? Do zobaczenia.